Siemka, jestem Oryljan i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj gramy sobie w Skywarsy i zainstalowałem sobie Badliona, jakby co, takie, to jest takie jakby, to jest po prostu launcher do Minecrafta i on pozwala mi dodać różne mody, takie do PvP, jakby ktoś nie wiedział, co to jest. Ale nie mod, tylko Badlion oczywiście. I rozpoczynamy pierwszą rundę. Mam nadzieję, że wygramy chociaż jedną, bo akurat jestem noobem w Skywarsy, lepszy jestem w bedy. Więc... O, lepszy jest ten napierśnik. Kurde, gdzie jest wyjście? Okej. O, GG! <laughs> LOL. Wygraliśmy to. To była niezła akurat runda. Muszę powiedzieć. Okej. Nie no, to mi się bardziej opłaca. Hop, hop. O, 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 o! Nie! <laughs> Steve mnie zabił. Zgadza się. Czekajcie, gdzie ja zginąłem? Tutaj.
Nie, to gdzie indziej. Tutaj. Tak, to Steve. Pamiętajcie, non-premiumowcy, którzy są Steve'ami, są bardzo denerwujący, oczywiście randomy po prostu. Randomy Steve'y są bardzo, moim zdaniem, denerwujący. Nie mam zamiaru tu nikogo obrażać, ale mnie denerwują po prostu, bo każdy non-premiumowiec bez wyjątku zabija mnie śnieżkami i to jest denerwujące. Dobra, lecimy do następnej gierki. Okej. O, budki fajne mi się trafiły. Nice. Muszę powiedzieć, że tamta runda, tamta pierwsza w tym odcinku chyba jest 5 razy szybsza niż tamta po prostu, co pokazałem w poprzednim odcinku. Co? A, okej, bo tu jest oddzielny blok śniegu. Tylko to jest warstwa śniegu, to się tym różni. Okej, wezmę sobie to tak. Tam ktoś jest? Nie, tam po prostu nikt się nie zrespił. Ciekawe, czy ktoś tu zaraz przyjdzie. Pewnie zaraz mnie ktoś zaskoczy od pleców. A nie, dopiero się tam gość buduje tutaj. Więc mu na to nie pozwolę. O! Pff, czy on latał, czy to było tylko złudzenie? Dobra. <clears throat> Zrzucony.
Co jest? Co jest? Się gość zabudował. Ale gnój. Ja Nie. Dlaczego kampisz? Sam camperze. Dobra, no premiumowcy nigdy nie odpowiadają na czacie. Po co mam w ogóle pisać do niego? I znowu mapa, której nie lubię. <laughs> Jakoś po prostu tak się złożyło, że gra chce dać mi mapy, których nie lubię. No, zobaczcie. To znaczy, mapa sama w sobie jest łatwa, ale po prostu fajna, ładna, ale trudna do przejścia. Bo po prostu ciężko się po prostu tutaj gra, bo od razu albo ktoś dostaje nagle łopatę i sobie milion śnieżek robi i mnie zrzuca, albo po prostu są tacy jak tamten, co był w poprzedniej rundzie, głupi kamperzy. To jest naprawdę bardzo denerwującą rzeczą. Ten gość może mi tu zagrażać. Ło! Co to było? Dobra. O! Ło! Diaksowy napierśnik. Nice. Kurde, śnieżek nie mam, słuchajcie, słabo jest trochę. U, nice. O! Pół serca! O kurde! Pół serduszka. O nie. Gościu.
Widzę, że się próbujesz, gościu, dachem do mnie dostać. Więc muszę uciec dołem. A nie. Jak tu wlazł. Okej. On się tam nadal buduje. Dobra, uciekam. Dobra, mogę już z nim walczyć. Jak gościa wrzuciłem na most. Dobra. Jest tu jeszcze ktoś? Jakiś gość? Na razie to by mi się wędka serio przydała. Ale jak widać, nigdzie nikogo nie ma. Chyba że gdzieś tu na mnie czyha. O! Tego szukałem, słuchajcie, wędki. Będziemy łowić graczy. Na wędkę. Dobra. Gdzie on jest? Tu. Śnieżki są po prostu zbyt OP. Błagam, zastopuj. Nie rzucaj we mnie śnieżkami.
Okej, słuchajcie, miał lepszy mieczyk, więc dobra, kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się po prostu spodobał. No to do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że uda mi się nagrać Orylowice. No to trzymajcie się. Cześć.